Hejka, tu znowu ja. To już mój trzeci odcinek w jednym dniu, w dodatku trzeci tak naprawdę, bo trzy pierwsze odcinki nagrałem w tym dniu. Dzisiaj będziemy grać, to dopiero co zacząłem w to grać, no i tak sobie pomyślałem, czemu dla was tego nie nagrać. A więc gramy, gierka się nazywa chyba Noob Army Tycoon, czy coś takiego, ostatnio to wleciało na rynek, jest mega popularny, no i na razie chyba się zarabia w tym. Tutaj można sobie doładować 50 baksów. Ja, jak mówiłem, już chwilę temu zacząłem, ale na razie nie ten. Nie jestem w to jakimś mega prosem. Fajny jest animacja, jak się to kupuje. Ty, dobra, ej, ty, i jak tu już jest tyle... O nie, czemu ja tego na zewnątrz nie kupowałem? Po ile ty jesteś? Po 20, dobra, kupię cię. Tu też cię kupię. No i tak. No, mega szybko się zarabia w tej gierce. Bridge? I co tym można zrobić? Co tu jest ciekawego na tym bridge'u? Czy to... Nie, nie mówcie. O, tu można... To jest pole bitwy. O ja, ej, dobra, zbieramy naszą armię. Trzeba ich pokonać. Change Army? Co to? No ale no, jak mówiłem, mi się na razie gierka wydaje ciekawa. Bridge'a closujemy. W sensie zamykamy. Jakby upgrade walls za 1000. Nie, to jeszcze nie. Ale czy oni nam mogą rozwalić cały ten? Czy to tylko się tak wydaje? Dobra, to kupujmy. To nieważne za ile jest też kupi. Możemy upgrade walls, tak, zróbmy to. I czy my możemy tu wysyłać naszą własną armię, żeby ich atakowała? No chyba tak. Tak mi się coś wydaje. Vehicle spawn. Ej, dobra. Na razie spectate army. Your army is not here. Dobra, no to trudno. To potem ze spectate. Barracks? Dobra, kupujemy to, nieważne ile kosztuje. Chcę to kupić. Kup, kup. Tak. Chcę to kupić. Kup. Nie mogę?
Poczekajcie chwilę. Nie. Przepraszam was bardzo za to, że mnie tak długo nie było, ale no cóż. Czy to jest moja armia? Tak, ej, czy oni stąd strzelają do tamtej? Czy ja im muszę dać bridge'a? Ej, dobra, nie wiem, no będą czekać, czekajcie tam. Fajne te baraksy, mogę tu spawnować sobie tych. Dobra, zrobię to sobie z pierwszej osoby i będę po prostu spamował E. Albo w sumie nie, najpierw doładuję sobie trochę casha. O, a to co? Headquarters Stairs? Dobra. I co tu mamy? Au! Jednak nie sprawdzimy, co tam mamy. Nie chce mi się. I co my tu mamy? Za ile to jest? 30, dobra, co mi tam? Po prostu tu trzeba spamować E, jak przy... Dobra, wiecie co? Wypuszczę was, bo co mi szkodzi. No, czemu nie idziecie? Dobra, tak, idźcie. A co gdybym teraz zamknął bridge'a? Spadniecie? <gasps> Nie! O nie, moja armia! Ej, jak to wygląda, jak teraz taka armia stąd. Fajnie było ich zepchnąć, podobało mi się.
Wychodź, nubie. Dobra, nuby. A więc plan jest taki. Uwaga, słyszycie mnie? Armia. Ty, szeregowy. Spóźnienie. Wylatujesz z armii. Co tu stoisz? Wylatujesz, mówię. Dobra, uwaga, plan jest taki. Atak, atak i jeszcze raz atak. Nieważne, co oni wam zrobią. Atak! Atak! No. A ja przyślę wam kolegów. Szeregowy, nie ociągaj się. Co to? For 25. Co? Dobra, nieważne. Co to są te research points? Ciekawe. Czy to jest za... O, Spectate Army. O nie. Porobili nas. Ej, no ta armia jest jakaś za mocna. O, ale idą, idą. Dobra, idą, w sensie oni się nie poddają. To jest moja armia. Moja armia nigdy się nie poddaje. Armia... Wstrzymać się! Nubie, wiesz, że spadniesz. W sumie to nuby, więc... Ej, patrzcie teraz, jak tu wyjdą. Leci, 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 następny leci Janusz. Janusz leci, leci. I czeka na mój rozkaz. Oni tam sobie czekają na mój rozkaz. A ja tu sobie spamuję E. I co my tu możemy kupić? Hat. Jaki? Czyli remove hat. Equip this hat for noobs. Tak. Equip. Czy to trzeba... Nie, no dobra. Zobaczmy tych naszych noobów. Ej, nuby, macie tą czapkę? Nie, nie macie. A co gdybyśmy zrobili tak? Armia marsz. I teraz tak. I patrzcie na to. Armia wychodzi. <gasps> Są z tą czapką, ale zdisabluję, wyłączymy ją. Face?
Phase 2. Phase 3. Dobra, remove hats for noobs. Phase 4. Dobra, nieważne, co to tam, po co nam wygląd. Buy for 50, upgrade center. I co tu w środku będzie? La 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 spamujemy E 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 I ej, czy to jest? Co? Vehicle, upgrade vehicle. To jest upgrade'owanie, tylko że my nie mamy czego upgrade'ować. Dobra, a gdzie były te nasze vehicle? Dobra, armia, marsz! Już! Macie iść! No. A jak się szeregowy spóźnił, to już jego problem. Nie nasz. Ciekawe, jak się zdobywa te research points, bo chciałbym mieć. O, a wy tu mi zarabiajcie casha. No, kupię cię. No ale no czemu tylko jeden money every one second? Dobra, ja sobie muszę ładować cash. Widzimy się, jak będę miał go dużo, a na razie zrobię wam no coś, sądzę, że małe cięcie, więc pa. Dobra, jednak nie będzie to takie długie cięcie, bo nie chciało mi się już tego robić, ale no trochę hajsu mamy. Kupimy więcej workerów. No kupuj się. Nie, oj, co? No i znowu mam zero casha. T, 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 T. Nie, armia, stać. Papa. Nie, wy chyba nie pójdziecie. Nie, zostaniecie tak, jak myślałem, szeregowy was nie uczy. Gdyby szeregowy was uczył, to już byście nie żyli. Szeregowy! Jesteś pewien, że nie było cię wcześniej? Dobrze. Na razie masz nieobecność. Air vehicle spawn. O jacie. A gdzie jest vehicle spawn? Bo skoro jest air vehicle spawn, to ja chcę vehicle spawn. Tylko gdzie? Może to? Buy for vehicle spawn for research. Ale jak się dostaje te research punkty?
Co ja muszę tu gdzieś chodzić? La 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 la, głupie to, głupie to, głupie to, jak dostawać? Research punkty, research punkty, research punkty, research, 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 research. Kurczę, a może ja muszę zarobić jakoś te research punkty? Nie no, nie wiem, no drodzy widzowie, no. Pff. Co? Szeregowy wam pozwolił iść? No co jest? No skąd ja mam takiego słabego szeregowego? Dobra, szeregowy, dostajesz bana. <gasps> Może tu są te wehikle? Port. Nie. Nuklera. Co? Zobaczmy to. Rox. A, to jest chyba schron. Tak, ludzie, to jest schron. I w sumie widzimy się w następnym odcineczku chyba, kiedy ja już więcej w to pogram i zakumam mniej więcej, o co tu chodzi. Więc to by było na tyle generalnie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli się wam podobało. I mówiłem we wstępie, że nie będę prosił o tę subskrypcję, ale jednak sprawia mi to tyle radości, że fajnie by było, gdybyście zostawili. Więc pa!